Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda. Jak widać, Mazda wróciła, należą jej się przeprosiny, bo jest najlepsza do driftu. Tam jak widać stoi taki mały przedsmak następnego odcinka. A dzisiaj tak bardziej polecimy sobie misyjnie, żeby dozbierać trochę hajsu na zrobienie Forda. Dzisiaj porobimy sobie misję od Amy i tam takie różne z Robin. Od Manu tam jakieś, jakaś była, widziałem, także też się zrobi. Także lecimy na grubo. Co tu jest? Drift. Pierw zrobimy to. Tam jeszcze został dyfuzor do odblokowania. I coś jeszcze chyba. I te elementy silnika tam zostały jeszcze od Amy. Także to się wszystko porobi. I będzie spoczko.
Everything's good to go. Let's race.
Ścisnę ich jak szmaty. A my już chyba robiliśmy gdzieś ten tor. Tak mi się wydaje. Jo, był. Mazda chyba na nim największy wynik miała. Won mi tymi gównami. Jak dryfuje. Jezus.
Jak widać, to Mazdzie to wychodzi najlepiej, nie? W porównaniu tam z Suprą i z E czterdzieści sześć, której się oczywiście pozbyłem. Ups, trochę przegiąłem, ale no tyle punktów nam starczy. Expo trochę też wpadło. Ta do mnie znowu dzwoni.
Not sure how you pulled that one off, but hey, that's your biz. Hook it up on the next one, okay?
Dobra, lecimy kolejną. Próba czasowa, tutaj Manu. E, tutaj jest sprint, także trzeba będzie na B M K zamienić. Tutaj też jest sprint. Tu jest spotkanie, ale to, to weźmiemy sobie spotkanie. Bramy się otwierają. Wiadomo, ważny gość jedzie.
Dude, check this out.
Co za lamus.
You have much to learn, young grasshopper.
<laughs> How'd you know I was there, man? I thought you were meditating.
I was visualizing. Besides, meditation is about being more present, Spike. I'm drifting off into oblivion.
You get plenty of time for that behind the wheel, man, I'm sure.
Yeah, I do.
What's your point? Hmm?
You don't sit on your comfy ass mat getting present before a race, man.
No?
No, you get pumped, blast some tunes or something, man.
Oh, okay. Check that out.
Okay, so you're halfway there.
Mm-hmm. You know about Ken Block, right?
Uh, again with the block, man.
Hoonage for days, son. Dude's got some crazy videos.
Uh.
Gymkhana tubes have over a hundred million hits. It's like, it's like watching an action movie, except it's real, you know? <laughs> Yeah, you've probably seen this already, but always worth checking his latest stuff. Hmm. I, <laughs> I'll text you the link. Yeah, consider it inspiration. Mm. And we'll separate the man from the boys. <laughs> Yeah. <laughs> Come on. Mm. Hold on to that strong grip, son. <laughs>
To chyba Pendo jest. Tak mi się wydaje. Hehe. Dobra, żeśmy sobie poodcinali trochę. Co my tu mamy? To jest wyścig na torze. To jest co? Próba czasowa. No nic, dobra, lecimy po B M K. I sobie trochę poprzechodzimy tego. Tak szybko musiałem, żebyście tam Forda za dużo nie widzieli. Bo tak być nie może, że wy będziecie wszystko wiedzieć, co w następnym odcinku. Tak już wiecie dużo. Za dużo. Dużo za dużo. Dobra. Pierw Amy. dwanaście koła wpadnie. Ale i tak nam na turbo nie starczy.
Get in line. We're just about ready to kick things off.
Dobra, Amy, jak wygram, to robisz mi gałkę.
Jak przegram, to zresztą też.
Yo, man, I gotta get out of the city. Cops are all over me for some reason.
Hey, you guys there?
Yeah, I was just saying I'm thinking of heading up to El Rey. Shred some toge or something.
Hmm, that sounds all right.
You wanna join?
Yeah, why not? I can use a break. When you headed up?
Uh, soon.
Okay, well, let me tie a few things off here.
Cool. See you up there.
Yeah, see ya.
Okay, dude, look. The cops are angry about something, so you should head up to El Rey, too. We'll be able to drift in peace up there. All right. Later, bro.
Zero zabawy w ogóle. Ani mnie nikt nie goni. Ani nic. No Amy, bardzo mi przykro, robisz gałę. Dajesz dwanaście koła i do widzenia. Level nam wpadł. Chłodnica jakaś.
Great run, man.
Może być.
I think it could have gone a bit better for me, though. I felt a bit of a delay when I got on the throttle, and I'm gonna go and check it out. I'll see you later, okay?
Co my sobie tutaj jeszcze zrobimy tego? Spajka sobie zrobimy. Bo możemy oczywiście. Hajsik wpadnie nie za dużo, no ale zawsze to lepszy ryc niż nic. Hehe.
Look what we have here. Get ready, my man. Here goes nothing.
Jeszcze jakaś część wpadła. Spoko luz.
Won mi z drogi, bo jadę. Ja pierdolę. No nic. No i tak jestem pierwszy. Oni się pewnie już zagubili, kurde, w, w spalinach tam gdzieś. Wsiąknęli drogi, pomylili w ogóle. A część z nich już pewnie na lawecie wraca. Jak na razie ich nie widać.
Travis, what did you promise?
Come on, let's not do this now.
Then I'm gonna deal with Manu.
All right, if that's how you want to play it.
That's not the reason you called.
No.
No, but I ain't the one who brought
Mamy metę.
So what then?
it. Now that I got you both on the line, I got a surprise.
What?
Are you at the garage?
Not yet.
Well, get over there.
What is it?
Just get over there, Amy. And you too, Chico.
Dobra. Na dzisiaj skończymy. Ja was oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, oceniania filmików, komentowania ich.
My boy.
No i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.
Talk to you later.
Tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć.